W krakowskim studiu ksiądz Tadeusz Isakowicz-Zaleski. Dzień dobry, witam.
Witam serdecznie.
Dlaczego to, co dzieje się na Ukrainie, ksiądz nazywa pseudorewolucją?
Dlatego, że ja byłem 10 lat temu na Majdanie i widziałem, co się działo, miałem wielkie nadzieje, a później sami liderzy, Wiktor Juszczenko i Julia Tymoszenko, skoczyli sobie do gardeł i zniszczyli to wszystko. I przypuszczam, że...
No ale to, że wtedy się to tak skończyło, to nie znaczy, że i teraz musi się tak skończyć.
No i nie, patrząc na liderów, przy całym szacunku na przykład do takich liderów jak Jaceniuk czy Kliczko, chociaż ja go kompletnie nie znam, no to znam Tiahnyboka.
Może, ale nie musi.
To jest szef nazistowskiej partii Swoboda, człowiek o skrajnych poglądach i właśnie to bojówki nacjonalistyczne dzisiaj mają głos na Majdanie, używają przemocy i myślę, że dopóki tam jest Tiahnybok, to nic z tego dobrego nie będzie.
No ale jeśli bojówki nacjonalistyczne walczą w imię wejścia Ukrainy do Unii Europejskiej, to może nie są aż tak bardzo nacjonalistyczne, jak się to księdzu wydaje.
No ale jaka jest droga do Unii Europejskiej przez rzucanie butelek z płonącą benzyną, niszczenie mienia publicznego? Poza tym oni walczą z władzą legalną, bo przecież Janukowycz został wybrany przez samych Ukraińców w wolnych wyborach. Inne partie też, ta Swoboda też. Więc to dojdzie do paranoi, że chcemy demokracji Unii Europejskiej, ale niszczymy demokrację, która już jest na Ukrainie kulawa, bardzo kulawa. No niemniej nie jest to władza typu Wojciech Jaruzelski.
Ale historia pokazała, że demokracja i demokratyczne procedury potrafiły doprowadzać do władzy dyktatorów, zbrodniarzy, masowych morderców, ludobójców. Nie porównuję, nie twierdzę oczywiście, że Janukowicz taki jest, ale nie zawsze wybory demokratyczne okazały się trafne i celne.
Cała Unia Europejska jest zbudowana na demokracji. Mnie się też nie podoba rząd Donalda Tuska, nie głosowałem na prezydenta Bronisława Komorowskiego, ale nigdy bym nie wpadł na pomysł, że można tą władzę obalać poprzez szturm na budynki rządowe i rzucanie butelek koktajli Mołotowa, więc tutaj...
Uważa ksiądz, że polscy politycy i w ogóle Polska powinna kibicować w tej sytuacji Janukowyczowi w zaprowadzaniu spokoju w Kijowie i na Ukrainie?
Nie. Powinna rzeczywiście solidaryzować się z ludźmi prześladowanymi, bo tu trzeba powiedzieć, że Janukowycz stosuje skandaliczne metody. Oczywiście on powinien odejść, ja tu nie mam wątpliwości, tylko on powinien odejść na drodze negocjacji, kartki wyborczej, a nie walki. Natomiast występy polskich polityków, i to od lewa i od prawa, którzy wychodzą tam w obliczu kamer, wrzeszczą banderowskie Hasła sława Ukrainie, herojom sława, czyli bandytom z UPA, no jest kompromitacją, bo oni tutaj nic nie zrobią. Oni tylko biją sobie punkty <laughs> wyborcze, bo są kamery telewizyjne, ale robią to dla polskich kamer, a nie dla Ukraińców.
Ksiądz mówi o demokratycznym mandacie Janukowycza. Zgoda, miał ten demokratyczny mandat, tylko czy prezydent, który strzela do własnych obywateli, nadal ten taki demokratyczny mandat ma?
Tak.
To jest pytanie, które dzisiaj wisi nad Majdanem.
No, oczywiście, że wisi. Ja uważam, że powinno się negocjować. Tutaj są bardzo mądre apele różnych środowisk związanych z cerkwią prawosławną. Ona też jest okropnie podzielona. Grekokatolicy, Kościół rzymski. Rzeczywiście duchowni tutaj odgrywają pewną rolę pozytywną, bo apelują o umiar z obu stron, bo obie strony są zacietrzewione. Chwała tym politykom Unii Europejskiej, którzy też mówią o, że trzeba dogadać się, natomiast no, zaangażowanie się bezpośrednio po jednej czy drugiej stronie jest no, moim zdaniem wtrącanie się w cudze sprawy. No, ja sobie nie wyobrażam, żeby w Polsce dzisiaj ustawić barykadę z płonących opon i będą przyjeżdżali politycy z Niemiec czy z Wielkiej Brytanii i podgrzewali nastroje, że właśnie atakujcie, atakujcie, bo rząd jest powiedzmy zły. No.
Czyli uważa ksiądz, że polscy politycy, również Jarosław Kaczyński, bliski sercu księdza, popełniają błąd, jeżdżąc na Majdan i wspierając opozycję?
Ja skrytykowałem Jarosława Kaczyńskiego jako jego wyborca, bo głosowałem na niego kilkakrotnie i uważam, że popełnił tutaj tragiczny błąd. To wynika z tego, że on chyba nie ma żadnej orientacji w sprawach ukraińskich. Popełnia klasyczne błędy oparte na teorię Jerzego Giedroycia, natomiast uwiarygodnił niestety nacjonalistę Ołeha Tiahnyboka, który to genialnie wykorzystał, stanął obok niego i jeszcze Kaczyński krzyknął, tak zresztą niestety premier Jerzy Buzek, sława Ukrainie, herojom sława. No tego człowiek, który chce być po raz kolejny polskim premierem, robić nie może. I zresztą co? Pojechał raz, był parę godzin i wrócił do domu i na tym się skończyła cała aktywność.
Pisze ksiądz, Majdan zapoczątkuje piekło. Jakież to będzie piekło?
No piekło już widać, przecież to jest agresja nieprawdopodobna z dwóch stron. To nie jest też tylko tak, że strzelają milicjanci. Oczywiście to jest skandaliczne, że strzelają, ale druga strona robi wszystko, żeby ich prowokować. No, podpala budynki, a targ. Nie wyobrażam sobie kraju, żeby demonstranci, nawet jeżeli mają słuszne przekonania, wtargnęli do Ministerstwa Sprawiedliwości i powiedzieli, że oni przejmują władzę. To jest już anarchia, która według mnie liderzy Majdanu nad tym nie panują i to mnie martwi, bo oni mogą stanąć w sytuacji, że będą próbowali Janukowycza przekonać, a sam Majdan powie, że nie. I tu niestety jest To jest bardzo bolesne, bo kto cierpi najbardziej? Zwykli ludzie, którzy są już całkowicie wykończeni tą sytuacją. Oni mają ogromne problemy gospodarcze, a też demagodzy mówią tak, wejdźcie do Unii Europejskiej, to ona wam da. Guzik Unia Europejska da Ukrainie, bo nic nie dała. Zlikwiduje państwowe gospodarstwa <laughs> rolne jak w Polsce, huty i kopalnie i wtedy zacznie się bieda, więc też trzeba mówić ludziom prawdę, co czeka ich, jeżeli wejdą do Unii Europejskiej.
A nie myśli ksiądz, że z tego Majdanu, zgoda, dzisiaj trochę zanarchizowanego, jest w stanie wyłonić się Ukraina proeuropejska, wolna od resentymentów, wolna też od jakichś sentymentów do UPA i Bandery, w każdym razie takich sentymentów, które nas bolą i nam przeszkadzają.
Tu są dwie skrajności. Komuniści, czyli Janukowycz i Ołeh Tiahnybok, Swoboda, czyli naziści. Trzeba wyraźnie powiedzieć, to są naziści, którzy byli w historii za zabijaniem Polaków i Żydów. I więc te dwie skrajności trzeba odciąć. Na razie jest tak, że no, nie wiem, bo ja nie chcę tutaj wchodzić w politykę, ale jeżeli właśnie polscy politycy mówią, Janukowycz to jest diabeł, a my będziemy się z drugim diabłem przyjaźnili, czyli z Ołehem Tiahnybokiem.
To może postawić na Kliczkę.
To jest niemożliwe. W ten sposób się tego nie doprowadzi. Jeszcze raz chcę podkreślić, że apele kościołów i cerkwi na Ukrainie to jest słuszna droga, apel polskiego episkopatu też i tych uczciwych Polaków czy Ukraińców, którzy mówią o rozwiązaniu demokratycznym i pokojowym, a nie o tym, że będziemy szturmować kolejne budynki i na pewno Janukowycz wtedy odejdzie. To nie jest rewolucja, to jest... Znaczy droga rewolucyjna jest fatalną drogą, ona się skończy krwawymi jatkami jak rewolucja francuska czy rewolucja październikowa.
No i na koniec chciałem jeszcze zapytać księdza, czy zdaniem księdza to źle, że kardynał Dziwisz ocalił papieskie notatki od spalenia?
Jutro w tygodniku Gazeta Polska ukaże się mój felieton pod tytułem Naruszone testamenty, gdzie ja odnoszę się również do złamania testamentu księdza poety Jana Twardowskiego, który chciał być pochowany na Powązkach, został pochowany w betonowej świątyni Opatrzności Bożej. W podobny sposób stało się z notatkami papieskimi. Uważam, że właścicielem tych notatek jest Stolica Apostolska i Stolica Apostolska powinna podejmować decyzję. Natomiast poszło to w komercję, bo zarobi na tym Znak i właściciele Znaku prywatnej instytucji, która po prostu zrobi na tym kokosy. I stało się źle.
Dziękuję bardzo. Ksiądz Tadeusz Isakowicz-Zaleski był gościem Kontrwywiadu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.